Dobra, przyjaciele, zdropił nam wpisik na Broken Ranksie związany z, no właśnie, z czym? Z Challenge Areną, mobilką i zmianami w roadmapie. Będzie trochę zawodów, ale i też już w końcu względnie konkretów, więc można się trochę cieszyć. E, natomiast przejdziemy do tego w trakcie czytania.
Nie grasz w Broken Ranksa? Sprawdź. Link w opisie.
Zanim zaczniemy, standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i komentarza oraz zapraszam na streamy na Kicku. Linczek macie oczywiście teraz na ekranach. Bądź w opisie. Hej, Taernijczycy! Październik wciąż widnieje na kartach kalendarza, no już nie. A to oznacza, że czas na październikową odsłonę devbloga. Co nas dzisiaj czeka? Chcielibyśmy pogadać o elemencie, który wisi na naszej roadmapie, a do tej pory pojawił się tylko w kilku krótkich wzmiankach. Będzie też parę słów o mobilce. Chcielibyśmy podzielić się z wami statusem tego, gdzie obecnie jesteśmy. Devblog, jak już dobrze wiecie, to nie changelog, a luźniejszy tekst bez tabelek i bez finalnych liczb. To miejsce, w którym możemy pogadać o tym, dlaczego coś robimy, co próbujemy osiągnąć i z czym aktualnie się mierzymy, a nie tylko o tym, co się zmieni. No to jedziemy. No, a ja będę jechał z narzekaniem po drodze tu mocno. O ile oczywiście nie zapomnę, to pewnie w komentarzach wy mi przypomnicie, także e, sekcja komentarzy jest wasza na YouTubach. Challenge Arena. Pomysł na Challenge Arenę dojrzewał w nas już od dłuższego czasu. To projekt, który kiełkował w tle innych aktualizacji, aż wreszcie przyszedł moment, by opowiedzieć wam, czym właściwie jest i dlaczego widzimy w nim tak duży potencjał. Mamy też nadzieję, że to, co dla was szykujemy, przypadnie wam do gustu. Jak zawsze dajcie znać na Discordzie, co o tym sądzicie. I ogólnie co do Challenge Areny, tu mamy obrazek, tu też mamy obrazek. I tu też mamy obrazek, ale do niego przejdziemy na za chwilę. Tu mamy ten pierwszy obrazek, tu jest już taki podmalowany arcik, malowana mapa tej Challenge Arenki. Wygląda całkiem nieźle, w sensie, no tak po prostu ładnie. Mnie się podoba pod względem po prostu wyglądu. Tutaj mamy jeszcze inny koncepcik, też bardzo ciekawy. Tu jest wielkość naszej postaci, więc dosyć masywna mapka będzie. To jakieś dziwne coś, to wygląda trochę jak jakiś taki ludzik, ludzik trzymający broń, ale to pewnie jakiś posąg, figura czy coś. I tu mamy przejścia, idziemy sobie z jednej strony w drugą stronę sobie zaś, więc ciekawa sprawa. I czytamy dalej. Czym właściwie jest Challenge Arena? Challenge Arena to nowy rodzaj wyzwania i próba stworzenia zupełnie nowego doświadczenia w Broken Ranks. To tryb dla tych, którzy szukają satysfakcji nie tylko z samej walki, ale też z decyzji podejmowanych po drodze. Czyli taki trochę rogla, rogalik nam wychodzi, jak Slay the Spire. Mi od razu, biorąc pod uwagę to, co tutaj zobaczycie, zobaczymy, od razu się to kojarzy. No i czytamy dalej. Challenge Arena działa trochę jak gra w grze. No i właśnie to mnie najbardziej martwi. Każde podejście wygląda inaczej. Układ ścieżki, mapy, przeciwnicy, efekty czy nagrody zmieniają się z każdym razem, więc nigdy nie wiesz, co czeka za kolejnym progiem. To właśnie ta nieprzewidywalność nadaje charakter gry roguelike, trybu, w którym liczy się przystosowanie, ryzyko i umiejętność podejmowania decyzji w zmieniających się warunkach. Ogólnie takie różnego rodzaju tabelki często mi się też przypominają z gierkami na telefon.
Ja tam swego czasu dużo grałem w A F K Arenę, to też były takie mapki, w którym na początku startowałeś bohaterami, którzy byli e, mniej więcej w mocy twoi, twoich bohaterów, a po drodze odbierałeś co chwilę jakieś nagrody i na sam koniec były grupki totalnie mega silniejsze, e, ale po zebraniu tych boostów tutaj na każdej kratce albo po prostu kierując się tak, żeby tą nagrodę z konkretnej kratki zebrać, boostowałeś sobie tą grupę swoich bohaterów w taki sposób, żeby dać radę. I też obawiam się, nie obawiam się, może coś w tym kierunku właśnie to też zaś pójdzie. Jak to ma działać? Struktura wygląda tak, że będziecie mieć do dyspozycji specjalne areny dostępne od trzydziestego piątego poziomu, podzielone na przedziały levelowe. Planujemy dwie wersje, solo i drużynową. Zadanie wydaje się proste, przetrwać wszystkie etapy i dotrzeć do ostatecznej potyczki. W praktyce nie będzie łatwo. Po wejściu na arenę traficie do sekwencji, w której sami wybierzecie ścieżkę. Jednego możecie być pewni, nic nie jest w pełni przewidywalne i właśnie o to chodzi. Każdy run to nowa sekwencja, inny układ, inne efekty i zawsze będą wam towarzyszyć inne emocje. Chcemy, żeby Challenge Arena nie była tylko jednorazową przygodą, zależy nam, żebyście przetestowali różne podejścia, pokombinowali i wracali regularnie. Wejście na arenę resetuje się co tydzień, co tydzień, to trzeba zaznaczyć, czyli stosunkowo rzadko, oddzielnie dla wersji solo i drużynowej, więc pewnie wszyscy będą w solo najpierw chodzić, żeby drużynówki nie spalić całkowicie pierwszej, więc liczymy, że stanie się ona częścią waszej cotygodniowej rutyny i miejscem, do którego wracacie po nowe emocje, nagrody i satysfakcję z kolejnych prób. No i właśnie, jakie te nagrody będą? No i tu właśnie kwestia nagród, progresji i tak dalej, co z nami zostaje. Chcieliśmy, żeby Challenge Arena miała sens nie tylko w trakcie jej przechodzenia, ale też po jej opuszczeniu. Bardzo dobrze. Dlatego pracujemy nad systemem permanentnej progresji, nawet jeśli polegniesz, to zawsze coś zyskujesz. Ale wydaje mi się, że w ramach Challenge Areny. Tutaj akurat w tym zdaniu tak wnioskuję. Za udział w arenie zdobędziesz specjalną walutę, którą możesz inwestować w rozwój postaci wyłącznie w ramach arenowego drzewka progresji działającej tylko w tym trybie. Więc kontynuując to zdanie, dosłownie się to by zgadzało. To pozwoli ci stopniowo wzmacniać się i zbliżać do celu ukończenia wyzwania i przejścia całej areny. No i trochę mnie to martwi, że jakby ma-, naszym celem jest co? Przejście całej areny i, i jak ją przejdziemy raz, to co wtedy, nie? I automatycznie też pytanie, czy ta arena będzie za jakiś czas wzmacniana, dodatkowe progi, dodatkowe jakieś areny, czy, czy coś, czy poziomy trudności, czy po prostu na przykład będziemy przechodzić właśnie te poziomy trudności. Najpierw będziemy przechodzić łatwe, potem za tydzień silniejsze, jak nam już się uda, i jeszcze silniejsze, silniejsze, silniejsze. Ciężko powiedzieć, to jest tak bardzo lakonicznie, to chyba dobre słowo, opisane, że ciężko tutaj jakieś szersze wnioski wyciągać albo w ogóle cokolwiek sensownego przypuszczać. Po szczegóły dotyczące statystyk, synergii i wzmocnień zaprosimy Was do newsa changelogowego, który pojawi się bliżej premiery aktualizacji. Challenge Arena to jeden z najbardziej czasochłonnych projektów ostatnich miesięcy i tutaj bardzo ważne informacje. Nie tylko dlatego, że wymaga zbudowania nowego trybu od podstaw z własnym U I, balansem i zasobami, więc tutaj się dosłownie wszystko zmienia. U I walki mam rozumieć i chyba Nie, chyba też. Balans, zasoby, no to kurde, to już w ogóle tego jest tona, ale też dlatego, że od początku chcielibyśmy, by była nowym doświadczeniem w świecie Broken Ranksa. Czymś, co odświeży rozgrywkę i otworzy przed nami różne możliwości rozwoju w przyszłości. To nie jest zamknięty projekt, to element, który chcemy, w którym chcemy eksperymentować z różnymi formami wyzwań i nagród. Skoro już przy czasochłonnych tematach jesteśmy, czas poruszyć kwestię zmian w harmonogramie. Więc tutaj o tym zaraz sobie porozmawiamy, a co do Challenge Areny, powiem wam szczerze, e, mam bardzo dużo obaw. Jest we mnie umiarkowany entuzjazm co do tego. Widząc tą drabinkę, no to nie mam jakichś tam większych zarzutów, no bo mamy poziom zero i sobie schodzimy powoli do poziomu dwunastego, na to wychodzi. I tu będzie pewnie jakaś finałowa walka, kolorki odznaczają pewnie jakiś coś w stylu odpoczynku, czerwony to pewnie jakaś walka, białe to jakieś inne rzeczy, jakieś pułapki, cholera wie co jeszcze, żółte to może jakaś nagroda. Ciężko powiedzieć, więc takie typowo rogalikowe rozwiązanie, w którym zależnie od tego, jak się pokierujesz w etapach progresji Challenge Areny danego wyzwania, tak po prostu będzie ci szło. I jako tako jest to spoko rozwiązanie, tylko pytanie, w jaki sposób będzie to w praktyce przez White Moon zastosowane, bo po tej mapce to możemy tylko co najwyżej przypuszczać, jak to będzie wyglądało w formie przechodzenia. Jeśli chodzi o walki, jakie będą nagrody, jakie będą trudności, kombinacje, akcje, jak dużą wagę będą miały nasze decyzje i tak dalej, no to tutaj oni mają pełną dowolność i tu możemy co najwyżej snuć jakieś swoje teorie dzikie, które nie do końca mogą mieć pokrycie z rzeczywistością. Stety bądź niestety, więc tutaj sam mam dużo, e, nie tyle co zastrzeżeń, ale e, wstrzemięźliwości, żeby wchodzić w dyskusję na temat tego dalej. E, co do wypowiedzi Hani na Discordzie na temat Challenge Areny, czy mamy tu coś? Pytanie padło o Specnaz. Czy zwoje resetu będą działać na arenę? Hania odpowiada, raczej nie, ale będzie inny sposób na zwiększenie sobie limitu wejść. Więc pewnie jakieś zadanie, jakieś inne aktywności, które e, będą mogły się pojawić w ramach tego. Więc to jest ciekawa opcja ogólnie. Tutaj ja nawiązałem trochę do tego, że e, Challenge Arena będzie dawała bonusy na Challenge Arenę plus ewentualne rankingi i koniec. W Here marchewka. Hania odpisała, będzie i marchewka. Dałem tu serduszko, no bo cieszę się, że odpisała. Natomiast yy, co będzie tą marchewką? No to jest duży problem, no bo co? Tak jak napisałem, rankingi, może jakiś skinek, o co będziemy grać, jakieś bonusy, co, co w jakim kierunku to w ogóle ma iść. Tutaj mam może nie tyle co mieszane uczucia, co bardzo duże obawy, bo obecna itemizacja w Broken Ranksie już jest na takim etapie, w którym dokładanie nam jakichkolwiek dodatkowych bonusów to jest po prostu gwóźdź do trumny balansu w B R-ze, więc y, oni będą prawdopodobnie bardzo ostrożni, w szczególności, że jeszcze niedługo ma wejść nowa instancja i to jest spory problem. Natomiast może rzeczywiście wymyślili coś fajnego, może coś takiego z boku, co będzie można progresować. Ostatnio w ogóle na Discordach i Wśród społeczności, jak nawet na, na naszych streamach jest sporo dyskusji na temat tego, co w zasadzie moglibyśmy dostawać, co by było dla nas marchewką poza po prostu farmieniem tego, co dotychczas farmimy. I dużo wniosków różne osoby mają, różnego rodzaju, ale na ten moment taki dla mnie najfajniejszy konsensus jest taki, że itemizacja musi zostać zamknięta na poziomie obecnym, czyli drify, orby, inkrustacja, jaka jest obecnie, pozostaje na T cztery, a rarki T pięć, w ogóle progresja na tierze piątym, nowej zonie, e, musi zostać zupełnie nowym, kot mi kurde żre papierki. Itemizacja na T pięć musi zostać poprowadzona zupełnie nowym torem, stricte pod właśnie T pięć. Więc to taki mały off-top związany trochę z konsekwencjami nowych aktywności w B R-ze. Także tutaj finalizując całą moją wypowiedź, uważam, że Challenge Arena może być bardzo fajną aktywnością, choć smuci to właśnie te tygodniowe wchodzenie. Z jednej strony coś tam Hania napisała, że będzie można troszeczkę sobie dodać e, tych wejść, może jedno więcej, e, co na pewno będzie bardzo ciekawą opcją, tylko obawiam się też bardzo pewnie kosztowną i być może rzeczywiście wejdzie to w jakiś nasz standard gameplayu i nie będzie ta gra w B R-ze, w B R-a na endgame'ie kończyła się, w szczególności na endgame'ie, kończyła się na farmieniu dwóch, trzech inst na krzyż. No i harmonogram, roadmapa, zmiany w roadmapie. Tu mamy ikonę, ikonografikę i może zanim zobaczymy sobie na mapkę, przeczytamy. Challenge Arena pojawi się w grudniu dwudziestego piątego roku, więc jeszcze miesiąc, mniej plus minus y, kilka tygodni czekania, no bardziej plus niż minus. Zależało nam, aby dostarczyć ją w pełnej, dopracowanej formie i jesteśmy przekonani, że warto było na nią poczekać. Bardzo ważne było też domknięcie ostatniego Community and Balance Update'u, który trafił już do gry. Dzięki temu zespół może teraz w pełni skupić się na kolejnych krokach. Natomiast chcemy, żebyście wiedzieli, że temat balansu wciąż jest na naszym radarze. Zależy nam, żeby zmiany były mniejsze, ale pojawiały się częściej. To pozwoli nam sprawniej reagować na wasz feedback. No i dlaczego z Jastrzębiorem czekamy już chyba dwa tygodnie? Co to ma znaczyć? Halo, halo. Balans no, z Jastrzębiorem trochę inny, ale zdążyliśmy doczekać się już zmianek w umkach, na przykład druida czy rycerza, więc tutaj trochę mnie to dziwi, że na Jastrzębiora w party nadal trzeba płacić pięćdziesiąt mięsek, a solo płaci dziesięć. Przecież to jest absurd. Wkrótce opowiem o tym więcej w planowanym wywiadzie u jednego z naszych content creatorów. To chyba u mnie. Prace nad nową krainą, bossem również idą naprzód i są bardzo zaawansowane. No i tyle na razie tyle w zasadzie wiemy. Obecny plan zakłada premierę w pierwszym kwartale dwudziestego szóstego roku, czyli opóźnienie o przynajmniej kwartał. Tak, przynajmniej kwartał. Więc na temat tego, gdzie jesteśmy w tym momencie, dowiecie się z listopadowego devbloga. I swoją drogą Challenge Arena też ma kwartał opóźnienia. Aktualizacje zaplanowane na ten rok są naprawdę duże i wymagają dopracowania wielu elementów, dlatego zdecydowaliśmy się przesunąć część z nich w czasie. Wiemy, że zmiany w roadmapie nigdy nie są idealną wiadomością, ale zależy nam na tym, aby każdy update trzymał poziom, jakiego od nas oczekujecie. Reforma zwierzaków dostaje właśnie po dupie, po dupie. E, wciąż jest w planie, ale na ten moment zespół skupia się na Challenge Arenie i nowej krainie. Kiedy te dwa elementy będą już na finiszu, wrócimy do tematu Petów. No i niestety pety były przewidziane na Q trzy, one chyba na Q dwa nawet, nie, na Q trzy, przesunęli na Q cztery, czy na Q dwa, potem na Q trzy. Hmm. O, jeszcze lepiej, zobaczcie. Na Q dwa była Challenge Arena, więc ona pół roku opóźnienia będzie miała. Reforma zwierzaków była na Q trzy, na zlocie przerzucili na Q cztery, a teraz przerzucają reformę zwierzaków nawet nie na Q jeden, bo o tym nie wspomnieli, więc prawdopodobnie też będzie miała ponad pół roku opóźnienia. Więc tutaj jest totalnie dramat. Wiadomo, community update dowiezieli, dowieźli yy, jeden i drugi. Tutaj jeszcze update balansowy był. Gniew no wszedł i kontynuacja linii fabularnej weszła. Rzeczy, które nie weszły do tej pory, to właśnie Challenge Arena, reforma zwierzaków, kraina z nowym bossem. Tutaj trochę tragedia, bym powiedział. No ale <laughs> no jest jak jest. Więc tutaj mam trochę smuteczek potężny, bo tak naprawdę cały dwudziesty piąty rok to była startowa aktualizacja z Chwarem, który był i tak na dwudziesty czwarty rok. Potem mieliśmy oczywiście pierwszy community update, drugi community update z balansem, mieliśmy ten gniew i oczywiście akt czwarty, jeśli się nie mylę, linii fabularnej. I tak naprawdę ten rok, ten rok był bardzo, bardzo spokojny, jeśli chodzi o jakiekolwiek nowe rzeczy związane z rozwojem naszych postaci, progresją, gameplayem i tak dalej, jako stricte odświeżenie czegokolwiek. Wiadomo, tam jakieś rebalanse i tak dalej trochę zmieniają, ale chodzi mi o po prostu zupełnie nowe aktywności w grze, które za bardzo się nie pojawiły. Ten rok bardziej obfitował w bardzo absurdalne wręcz dramy, więc niestety najlepszym update'em, jak tu Pingu pisze, to analizery od graczy na ten rok, a to jest chyba bardzo smutne podsumowanie dwudziestego piątego roku i jedyna moja nadzieja to jest, będzie taka, żeby ta Challenge Arena, to już tylko zaznaczmy, nadzieja, że ta Challenge Arena będzie pozytywnym zakończeniem, pozytywnym zaskoczeniem na koniec tego dwudziestego piątego roku, tak jak względnie fajnym rozpoczęciem był Chwar, który mimo że jest totalnie niezbalansowany rewardingowo, to przynajmniej po prostu jest bardzo fajną aktywnością dla wielu graczy, otwierającą dostęp do dalszych etapów gameplayowych zaś. No i zobaczcie sobie, skończone i dowiezione. Gniew, otwarcie nowego serwera, <laughs> Martis, Community Update, darmowa aktualizacja, akt czwarty, Community and Balance Update. E, więc tak to sobie wygląda i w produkcji Challenge Arena na grudzień dwudziesty piąty, czyli tego roku, no i nowa kraina z bossem Q jeden dwudziesty szósty. No i tu zresztą mamy na obrazku Thalię z jakimś takim dziwnym czymś. Ciekawe, czy to będzie wejście na Challenge Arenkę, czy jednak coś związanego z nowym bossem. Obstawiałbym raczej Challenge Arenkę, no ale kto wie. To jest trochę smutne, niestety. Ale mobilka, widzowie, mobilka. Co z mobilką? Ja jako tester mogę w sumie trochę może wam podrzucić. W ostatnim czasie jakoś super dużo się nie zmienia, natomiast Drygu bardzo dużo rzeczy optymalizacyjnie podłubał i rzeczywiście jest, wydaje mi się, lepiej, tylko że ja też teraz mam endgame'owy telefon, więc ciężko mi to jakoś jednoznacznie określić. Więc rzeczy, które tutaj nie powiedzą, te prace są stosunkowo powolne, jeśli chodzi o dodawanie kolejnych rzeczy, natomiast tu zakładam, że po prostu część osób też pracują właśnie nad mobilką, pracują też właśnie nad interfejsami U I i innymi rzeczami związanymi z nadchodzącymi update'ami, jak właśnie Challenge Arena czy nowy bossek, więc tutaj pewnie mobilka bardziej cierpi w tym momencie, brak, brak rąk do pracy, ale jest coraz lepiej i może i nadal jeszcze trochę tych takich głównie mm, przyjemnościowy, przyjemnościowo rzeczy muszą połatać, czyli tam jakieś mniejsze, większe błędy, ale na ogół już jest naprawdę solidnie. Cały czas czekam na paczek z targowiskiem na mobilkę. Optymalizacja. Na dobrych telefonach B R działa płynnie już od dłuższego czasu. Sen z powiek spędzają nam nieco starsze lub low-endowe urządzenia. Podczas testów na Filipinach odnotowaliśmy problemy ze stabilnością, które pojawiały się szczególnie przy długich sesjach. Rekordzista orał wieżę na telefonie przez dwanaście godzin non-stop. Nie mogliśmy pozwolić, żeby gra w takim stanie trafiła w wasze ręce. Są ku temu dwa powody. Przede wszystkim wasz komfort z grania. My wiemy, że będziecie spędzać na mobilce długie godziny. Chcemy, żeby to doświadczenie było jak najprzyjemniejsze. Drugim jest sprawa docierania do nowych graczy. Problemy techniczne, jak spadki płynności i crashe, to już drugi punkt, mają realny wpływ na pozycję aplikacji w sklepie Google. Musieliśmy zrobić wszystko, co w naszej mocy, by takie sytuacje zdarzały się jak najrzadziej. Sprawa okazała się jednak dość skomplikowana. Musieliśmy przeorać silnik gry wzdłuż i wszerz, docierając do miejsca, do których nigdy nie chcieliśmy zaglądać, na przykład kompilacja shaderów, czy parsowanie i zarządzanie pamięcią partikli. Jeszcze trochę to chyba Whiteum sam będzie musiał jeszcze paru osób dorekrutować, żeby zajmowali się rzeczami z upgrade'em silnika i być może kiedyś wpadną na to, żeby w ogóle wielokąty co do modeli i tak dalej zoptymalizować, może obsługiwać jakieś bardziej współczesne formaty, chociaż tam A W D to jest typowo pod właśnie ten silnik, więc może być problem, ale może coś tam pogrzebią kiedyś i będziemy mieć w końcu jakieś ładne grafiki w tym B R-ze. No ale to już taka śpiew nadziei, nie wiadomo, urwanej z, z drzewa totalnie, jak nie z kosmosu. Zapuszczenie się w te rejony przyniosło jednak świetne efekty. Mobilka hula jak oszalała, nawet na słabszych urządzeniach. Przełączanie się między walką a mapą na instancjach jest praktycznie natychmiastowe. Spływają do nas jeszcze ostatnie dane, ale wygląda, że ten etap mamy wreszcie za sobą. Dzięki Bogu, to jest jeden z takich naprawdę dużych kamieni milowych, o, o których Drygów wspominał, że przy dobrych wiatrach to to pół roku i mobilka będzie może nawet w open becie, a przy gorszych no to po nowym roku i no spędzi, jakby realizuje się to gorsze rozwiązanie, natomiast dobrze cieszymy się, cieszmy się, że w końcu mają to za sobą. Aż tak i tyle tak. Braki w U I. Pracowaliśmy nad zastąpieniem roboczego U I i jego docelową wersją oraz nad uzupełnieniem funkcjonalności, które zostały dodane po premierze B R A, takich jak mechanika gniewu, ścieżki trudności instancji czy mechanik dotyczących artefaktów, dryfy i orby. Z większych elementów, których wciąż nam brakuje, pozostaje jeszcze targowisko oraz siedziby gildiowe. A jako tako siedziby gildiowe wygląd są, tylko no, są bardzo dziwnie <laughs> zrobione. W sensie bardzo podobnie jak na P C, To mało intuicyjne, a torgowiska nie ma wcale z takich e, testerskich e, informacji. I stawiam, jak U I już będą gotowe, to być może nie będzie już tego problemu z pokazywaniem gameplayu na mobilce. To może niedługo w końcu będę mógł też coś z tego nagrać, ale to będę musiał zapytać, czy będzie można, a jak już to powgrywają, nie będzie już tych, tych e, testowych okienek, a i tak wtedy pewnie będą bardziej powściągliwi z zezwoleniami i powiedzą: poczekaj na open beta, na bank. Więc tak to wygląda. I tutoriale, o tym gdzieś chyba wam napominałem dawno temu, delikatnie, ale tutaj mamy potwierdzenie. I nie tylko ja napominałem, bo tu chyba Gat o tym wspominał. Podczas testów okazało się, że sporo nowych graczy odbija się od naszych tutoriali, faktoza. To kluczowy moment przy pierwszym kontakcie z grą. Jeżeli chcemy, żeby Broken Ranks dobrze się przyjmował i zatrzymywał nowych graczy, z którymi będziecie mieli szansę na fajną zabawę, musimy zadbać, żeby początek był bardziej intuicyjny i zrozumiały. Nie będziemy ukrywać, broniliśmy się przed tym, ale zdecydowaliśmy się przebudować cały początek gry. No, zrobili go na premierę B R-a, a ja osobiście uważam, że na premierę B R-a ten tutorial był do dupy i kurwa miałem rację, tylko nie potrafiłem tego uargumentować. Dobrze, że Gad dołączył do zespołu White Moonu chyba dwa lata temu, to on tam powiedział im, co jest nie tak i dlaczego powinno być to zrobione inaczej. Trzymam kciuki za Gada, że przepchnie wszystkie ważne rzeczy i żeby to działało tak jak trzeba. Jest to chyba jedna z osób, którym naprawdę, których na ten moment bardzo chcę polegać, żeby dopchnięte pewne rzeczy były w naprawdę dobrym, fajnym stopniu i naprawdę liczę na to, że rzeczywiście tutaj będzie to sukces, który będzie miał wielu ojców i matek <laughs> w tym przypadku, więc trzymamy kciuki. Nowy tutorial jest krótszy, prostszy, a przy tym nie traci klimatu. Jesteśmy już na finiszu implementacji, niedługo trafi do testów. Tury, czwarty miesiąc! Let's go! Zaraz fortunką zakręcimy. Jesteśmy już na finiszu implementacji, niedługo trafi do testów. Chciałbym w sobie to przetestować, ale nie wiem, czy będę miał możliwość. Zobaczymy, jak spełnia swoje zadanie. No i tutaj pytanie, czy tutorial na P C też się zmieni swoją drogą. Miejmy nadzieję, że tak. A skoro przy testowaniu jesteśmy, to wiedzcie też, że w najbliższych dniach rozszerzymy grono testerów. Do obecnej grupy dołączyły około stu nowych graczy, którzy pomogą nam sprawdzić stabilność, interfejs i komfort rozgrywki na różnych urządzeniach. To by było bardzo ciekawe. Uważam, że im więcej osób teraz, to już w zasadzie tym lepiej. Fajnie, że sto osób, moim zdaniem to powinni nawet z dwieście dać, bo ostatnie sto osób to w trzy minuty naładowali, więc rekrutacja otworzy się niebawem. Wypatrujcie info na Discordzie i na naszych socjalach, więc czujnie pilnujcie Discorda i powiadomień z Discorda B R A e, i powiadomień z niego. No i to by było na tyle z rzeczy, które dzisiaj dla was przygotowaliśmy. Tutaj jeszcze się tłumaczą, że nie chcą nam rzeczy niedokończonych dawać i dajcie znać, żebyśmy dali na Discordzie znać, co myślimy pozytywnie lub negatywnie. Piękna sprawa. No, miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Natomiast ja osobiście czekam no, na tą Challenge Arenę. Może nie z utęsknieniem, może nie z wielką nadzieją, ale z takim lekkim przerażeniem, z lekką, mocną obawą i może jednak lekką ekscytacją. Taki strasznie staram się być powściągliwy, bo do końca nie jestem pewny, co nas tam spotka i czy wszyscy będziemy chociaż trochę zadowoleni. Bardzo dużo obaw, bardzo mało wyjaśnione, więc tutaj tym bardziej. No i to w sumie tyle, widzowie, tej wesołej analizki. Hehe, zobaczymy, co będzie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczki, inne cuda, a ja się odmeldowuję streamować dalej.